To uniwersum stworzył pisarz gliwicki Paweł Kopijer, który napisał trylogię Mitrys, obejmującą trzy książki fantasy oraz zaczął kolejną trylogię, trylogię Dejna. No i w trakcie pisania tej pierwszej trylogii poprosił mnie, żebym stworzył pieśni bardowskie, które będą umiejscowione w jego uniwersum. Dwie z tych pieśni nawet znalazły się w tym pierwszym tomie trylogii Dejna, są przywołane w opisie w książce. I nawet jest postać barda Dariusz z Hejmowego Nabrzeża. Ja się nazywam Dariusz Hejmej, więc coś tam powiązanego ze mną jest. Wykonujemy te pieśni jako grupa na chwilę. Jest nas kilkoro. No niemniej było tutaj trudno z nagłośnieniem, więc znowu zdecydowaliśmy tutaj z Piotrem, że wystąpię bez nagłośnienia, z samą gitarą. Ponieważ te pieśni są jak gdyby umiejscowione w tym uniwersum dwuświata, które odpowiada jak gdyby naszemu średniowieczu, bo tak zwykle się umiejscawia jak gdyby odpowiednik czasów w naszej historii. Więc starałem się też stworzyć, grając na gitarze, troszeczkę brzmienie przypominające lutnię, czyli stosuję kapodaster i będę go podnosił albo opuszczał, czyli żeby troszeczkę wyżej grać na gitarze. Pierwsza pieśń to jest pieśń o Mitrys. Mam też jak gdyby zapowiedzi do każdej z tych pieśni napisane przez Pawła Kopiera, czyli tego gliwickiego autora. Pierwsza pieśń o Mitrys. Pieśń odnosi się do jednego z najważniejszych miejsc dwuświata, czyli tego świata stworzonego przez Pawła. Mitrys, inaczej Przejście Królów, to skrywany potężną magią portal, który pozwala przenieść się z jednego kontynentu na drugi. Został on podarowany rasie ludzi u zarania dziejów przez bogów światła w dowód wiecznego przymierza. No w tym świecie są i bogowie, i są ludzie, i są przeróżne inne nacje, o których pewnie za chwilkę opowiem. Czyli zaczynamy od pieśni o Mitrys. O, jeszcze ktoś wchodzi. No, właśnie zaczynamy. Spokojnie. Pieśń o Mitrys.
Jest takie miejsce na starej mapie, którą w archiwach niepamięć chroni, gdzie nikt zwyczajny nigdy nie trafi, miejsce prastarą magią strzeżone. Gdy znajdziesz miejsce, wtedy dostrzeżesz mgłę pulsującą, która je chroni. Za mgłą zaś stoi prastara wieża, to dar dla rodu błogosławionych. Świetliści wieżę tę zbudowali, we wnętrzu skrywa tajną komnatę, dojść do niej mogą tylko zuchwali, ujrzą w niej portal do drugiego świata. Przejścia Aldeni strzegą skrzydlaci, ich miecze mogą przeciąć człowieka, przejść, jeśliś godzien, uda się, bracie, lecz cóż po drugiej stronie cię czeka? Okazało się, że wziąłem niewłaściwy kapodaster i nie łapie mi ostatniej strony. Mam nadzieję, że dam radę. Bo to jest gitara klasyczna, a jeszcze są gitary z troszeczkę węższymi strunami. Przepraszam, z węższymi gryfami. Tak.
Posłuchajcie legendy, bo czas szybko płynie, mroczny wiatr prosto z gór przyniósł ją. Tam skąd strumień potoków do Okry się zbliża, płonie dom, co kozią zwą. Strzeże szlaku trudnego przez góry zębate, więc schronienie wędrowcza tam masz. Hen nad lasem Grywora jej ujrzysz poświatę, kiedy w noc szukasz drogi wśród gwiazd. Twierdza stara jest, ale jak mówią kroniki, Orogonów gród w miejscu tym stał. Pod nią zaś labiryntów się plącze bez liku, w których zgubić się człek by się bał. Tam grobowce są wojów, skrzynie złota i broni, w kryptach, które zaklęcie ma strzec. Nie wchodź do nich, wędrowczo, nic cię tam nie ochroni i niechybnie dopadnie cię śmierć. To była pieśń o twierdzy Kozia, ale zapomniałem na wstępie powiedzieć, o czym ta pieśń jest, czyli zapowiedź Pawła Kopiera, którą przygotował. Tekst tej pieśni opowiada o legendzie związanej z podziemiami twierdzy zwanej Kozią, która strzeże szlaków przez góry Zębate na zachodzie Elize. Elize to jest jeden z dwóch kontynentów, na których dzieje się cała historia. Prastare katakumby kryją w sobie niejedną groźną tajemnicę i tylko szaleniec lub straceniec mógłby chcieć się do nich zapuszczać. W tej pieśni pojawia się Jest taka informacja o Orogonach, którzy kiedyś żyli w tym miejscu, w którym jest obecnie ten zamek. To jest jedna z ras, o której za chwileczkę też będę śpiewał. A teraz następna pieśń to jest kołysanka dla Sinarelli. Ta właśnie pieśń znalazła się w Gwardii Słonecznej, czyli w czwartym tomie napisanym przez Pawła. Jest to kołysanka dla Sinarelli, jest to kołysanka śpiewana dzieciom w domach Myriadów w czasach mroku, gdy Amadal, czyli ten drugi kontynent, opanował Samael. Dzieci, dziewczynki i chłopcy byli przygotowani od najmłodszych lat do walki. W szeregach wojsk Myriadów było wiele myriadek. Myriadki czy myriadzi to są jak gdyby tacy odpowiednicy elfów, więc możemy sobie wyobrazić, jak myriadzi wyglądali. Nad Myriadią noc się czai, jak do skoku irbis. Sen zagląda w domów progi, jak wytrawny szpieg. Ptaki śpią w pobliskim gaju, w górach śpią też wyrny. Miłe ciepło daje ogień, gdy na dworze śnieg. Ach, Sinarella, pora byś już spała, niech noc utuli wszystkie twoje sny. Już zaszło słońce, ciemność już nastała, rozbłysły gwiazdy, tak jak leje łzy. Ach, Sinarella, pora by już zasnąć, niech ci się przyśni świt odziany w róż. Nad lasem księżyc uwiódł gwiazdę jasną, ach, Sinarella, swoje oczy zmruż. Noc dziś ciemna nad Amadal, jak twarz Samaela, jego cień we snach się czai, śledzi każdy krok. Czemu nie chcesz zasnąć nadal? Musisz sił nabierać, by wraz z ludem Lejeaisz móc pokonać mrok. Ach, Sinarella, pora byś już spała, niech noc utuli wszystkie twoje sny. Już zaszło słońce, ciemność już nastała, rozbłysły gwiazdy, tak jak leje łzy. Ach, Sinarella, pora By już zasnąć, niech ci się przyśni świt odziany w róż. Nad lasem księżyc uwiódł gwiazdę jasną, ach, Cinderella, swoje oczy zmruż. Ci Miriadzi właśnie walczyli z Orogonami, a Orogoni to z kolei taka najsilniejsza rasa w tym uniwersum dwuświata. Następna pieśń to jest właśnie Marsz Orogonów. Pieśń sławiąca rasę potężnych Orogonów, tworzących najsilniejsze wojsko. Zakuci w grubą stal, niepowstrzymani, ogromni wojownicy wyznają jedną zasadę: zwycięstwo ponad życie i śmierć. Marsz Orogonów to marsz jest grozy. Słychać z daleka, że się zbliżają, rytmicznym krokiem wolno nadchodzą, błysk zbroi, hen tam na lasu skraju. Marsz Orogonów to marsz jest strachu, choć ich nie widzisz, to już się boisz. Gdy ich zobaczyć, uwierz mi braku, niewielu wojów w szyku stoi. Marsz Orogonów to marsz przemocy. Idą jak taran przez armię wroga, zatrzymać marszu nikt nie jest w mocy. Po ciosie stanąć na własnych nogach. Marsz Orogonów to marsz jest śmierci. Nic nie zostaje po przejściu baną. Poległych trzeba trzymać w pamięci, za żywych. Pijmy zaś klar do rana.
I proszę Państwa, ostatnia pieśń, pieśń o księciu Nocy i Darkonionie. Tekst tej pieśni również został użyty, wykorzystany w pierwszym tomie trylogii Dejna, czyli w tej czwartej księdze. Pokazuje okrutne przeznaczenie odmieńca Norana, którego los w perfidny sposób został powiązany z artefaktem zwanym Drakonionem. W niezdejmowalnej bransolecie wżartej w ramię trwa uwięziony na wieczność Burgal, demoniczny wojownik sił mroku. Jego moc zmienia właściciela w straszliwego potwora, który nie zna litości. Obecnie Paweł tworzy scenariusz, sztuki, która ma być zaprezentowana chyba 1 października w Teatrze Rozrywki w Chorzowie i tam też będą pieśni bardowskie przeplatane i właśnie będzie rozprawa nad Noranem, głównym bohaterem trylogii Mitrys. No i zapowiada się też ciekawe, ciekawe wydarzenie artystyczne. Co jeszcze można powiedzieć? No, kurczę, mam nadzieję, że nie będę musiał używać tej struny za często, bo trochę mi brakuje. Kiedy w lochach Drakonion z księciem nocy się scalił, nikt nie widział od wieków tak mrocznego siłacza. W artefakcie ukryta była wszak moc Burgali, którą w zemście Bóg mroku magicznie weń wtłaczał. Na słonecznych równinach przemieniony w demona, w bitwie raz w pień wycinał najdzielniejszych rycerzy. Tam z Wineą bój stoczył i choć dał się pokonać, przeznaczenia to wola, potyczkę tę przeżył.
Czempionowi Nemedor przyszło później zdobywać i w strasznego Burgala raz kolejny się zmienić. Znów Drakonion uwolnił wielkie zło, które skrywał Heroston. Czy najgorszy to potwór na ziemi? Pewnie chciałbyś, słuchaczu, taką siłę posiadać, by móc łamać okowy i forsować miast bramy. Ileś gotów zapłacić, aby mocą tą władać? Ileś gotów poświęcić, by być niepokonanym. Dziękuję bardzo. O, mogę już zdjąć ten kapodaster. Co Państwo chcecie, żebym coś jeszcze zagrał? Dobra, no fajnie, to może zagram coś z repertuaru już nie z uniwersum, tylko z tego, co gramy na co dzień z grupą Na Chwilę. To są takie bardziej bluesowo-folkowe utwory. Na YouTubie można posłuchać tego w wykonaniu zespołu, a ja Państwu na przykład zaśpiewam piosenkę o dziwnym spotkaniu w bramie. Świt jej napluł deszczem w twarz, spytał pani, jak się masz w tej tak obskurnej bramie. Nikt cię do domu nie weźmie, nikt, zbyt brudna jesteś i brzydka zbyt, na nic czekanie. Lecz mnie ujęła może, bo wracałem właśnie do domu po ciężkiej z kumplami nocy. I powiedziałem, chodźmy stąd. Znam takie miejsce, taki kąt, gdzie można przymknąć oczy.
W domu umyłem, ogrzała się, a sen w fotelu utulił mnie, jak małe dziecię. Gdy się zbudziłem, uwierz mi, to nie wiedziałem, czy śnię wciąż, czy jestem na tamtym świecie. Nikt jej nie poznał, nawet ja. W mig wytrzeźwiałem brachu, ha, myślałem, że wzrok mnie myli. Wszak to ma muza, stary wiesz, spłakałem się jak letni deszcz. Za dużośmy wtedy wypili. Wszak to ma muza, stary wiesz, spłakałem się jak letni deszcz. Za dużośmy wtedy wypili.